Dziś chciałabym przedstawić Państwu bardzo oryginalne spojrzenie na sprawy bankowe, ale zanim dopuszczę do głosu Tomka Szymanowskiego, który będzie o tym mówił, chciałabym naszkicować najpierw tło. A tło wygląda tak. Żeby założyć bank, trzeba mieć określoną kwotę, czyli trzeba wnieść kapitał. Następnie dzięki posiadaniu tego kapitału bank nabywa pewnego prawa, prawa do emisji pieniądza. Ta emisja, właściwie kreacja pieniądza odbywa się w ten sposób, że jeśli nasz kapitał wynosi tysiąc, to my możemy wypuścić kredyty o wartości dziesięciokrotnie większej. W tej chwili w Polsce obowiązuje właśnie taka zasada, to jest osiem do dwunastu razy więcej niż posiadany przez bank kapitał. Ten mnożnik nazywa się lewarem, czyli bank może nam dostarczyć środków płatniczych, środków pieniężnych w wysokości wielokrotnie większej niż posiadany przez ten bank kapitał. Druga sprawa jest taka, że do kapitałów własnych banków zalicza się także lokaty, lokaty długoterminowe, to znaczy jeśli ktoś z Państwa ma ochotę umieścić w banku swoje oszczędności na określony procent i na określony czas, to te zasoby doliczane są do kapitału. To znaczy, że do kapitału wniesionego przez właścicieli banku i do ewentualnego zysku, który powiększa ten kapitał, dolicza się także wartość tychżeż wpłat osób fizycznych, ale i przedsiębiorstw, które po prostu ro-, robią tak zwane lokaty. I suma tych kwot pozwala na no, wypłacenie tych kredytów właśnie według tego mnożnika, o którym poprzednio mówiłam. I teraz, kiedy już to tło jest zarysowane, chciałabym, żeby Tomek powiedział, co mu właściwie w tej całej sprawie się nie podoba.
No cóż, nie podobają mi się dwie rzeczy. Pierwsza to rzecz, która mi się nie podoba, to jest pobieranie opłaty za wykreowany twór jakiś. No ale to jest oczywiste. No przynajmniej uważam, że to nie wymaga komentarza, bo jeżeli bank nie posiada środków, prawda, no bo posiada jakiś ułamek środków, kreuje nam pieniądze z powietrza i za to wykreowanie z powietrza pobiera niebotyczny haracz, no to mi się wydaje to jakaś pat- jakąś patologią.
Tak, wytwarza. Tak, tak.
No, no odsetkach, tak.
Ale mówisz o haraczu, czyli o odsetku, tak?
No bo niby dlaczego ja mam stuknąć w klawisz komputera i pobierać od tego ciężkie pieniądze?
Mhm.
No ale to zostawmy ten temat. Załóżmy, że to jest wspaniałe, wspaniała sprawa, taka, takie, takie odsetki. Są takie głosy, przynajmniej zachwycone.
Nie podzielam tego zachwytu, no ale zostawmy to. Natomiast zastanawiałem się troszeczkę inaczej. Mianowicie załóżmy, że odsetki są wspaniałe. Załóżmy, możemy założyć, że my i bank to jest rodzaj jakiejś spółki, prawda? No bo bank udziela kredytów, bazując na naszych lokatach, prawda? No tak można powiedzieć, czy nie?
No, na lokatach, tak, tak, ale właśnie chodzi o to rozgraniczenie depozytów takich bieżących, na rachunkach bieżących i tych lokat, prawda?
Mhm.
Bo, bo to, co mamy na rachunkach bieżących, to tego o tym na razie nie mówisz.
No tak, ale niepotrzebnie zaciemniasz sprawę.
Dlaczego?
Pros, pros, prostym obrazem jest taki, że my deponujemy pieniądze. Już pomijając, czy bank ma lokaty, czy ma kapitał własny, nieważne. Korzysta z naszych pieniędzy, prawda? My składamy w banku nasze oszczędności, tak? A bank z tych oszczędności może tworzyć kredyty. Dziesięciokrotnie więcej. Nie wiem dlaczego dziesięciokrotnie więcej, no, no nieważne.
No może dwadzieścia osiem razy, ale ograniczyli do tej dziesięć.
Nieważne, nieważne. W każdym razie robi interes korzystając z naszych pieniędzy, tak czy nie?
Tak, też.
Można tak uprościć?
Korzystając także z naszych pieniędzy, czyli z naszych lokat.
No tak, można. Jesteśmy jakby akcjonariuszem tego banku.
No, jesteśmy no, akcjonariuszem nie, żeby nie mylić nazw, ale na pewno przyczyniamy się do powiększenia kapitału.
Można tak powiedzieć? No, jest to taka, no nie wiem, że nie jesteśmy, no natomiast jest podobny mechanizm, prawda?
Tak, tak.
Kupujemy, inaczej to się nazywa, ale, ale jesteśmy jakby, uczestniczymy, zasilamy bank, uczestniczymy w tym, że bank zarabia, prawda?
Zaś, zasilamy bank. Tak.
I pytanie brzmi, <clears throat> bank z naszych dziesięciu złotych może pożyczyć sto, już pomijam dlaczego tak jest, prawda? I przy średnich odsetkach, no jakie są średnie? Załóżmy, że dziesięć procent.
Tak.
Z każdych stu złotych bierze sto złotych zysku czystego.
Z każdych stu złotych przy dziesięciu procentach,
No ale razy dziesięć. Drugie tyle.
jeżeli my wpłacamy dziesięć, bank pożycza tysiąc.
Tak. My wpłacamy sto, a bank, bank kreuje z tego tysiąc i ma sto zysku.
Tak.
Bardzo skromnie licząc, bo ten zysk jest dużo większy. Załóżmy, że ma drugie tyle. To moje pytanie brzmi, dlaczego my mamy tylko dwa procent? Jeżeli jest to spółka, typowa spółka.
<laughs>
Ktoś wkłada pieniądze, ktoś te pieniądze inwestuje, czy nimi obraca, czy coś robi i w typowej spółce następuje podział zysku. Dlaczego tutaj nie występuje ten podział?
Tobie chodzi o to, że nawet z tych kredytów, które są wykreowane na podstawie tej naszej lokaty, przy założeniu, że działa ten lewar, że jednak bank zarabia kwotę wielokrotnie wyższą i dzieli się nierówno.
No tak. Mhm. Mhm.
Dla siebie bierze gro.
No tak, ale, na, ale nawet jeszcze bym to dalej uprościł.
Są pewni mędrcy, którzy uważają, że kredyt pochodzi z depozytu, że nie ma tego lewara. Bo akurat zapomnieli o tym, bo jak w szkole o tym mówili, to siedzieli za słupkiem. Załóżmy, tak? I nie usłyszeli. No w każdym razie są mędrcami i załóżmy, że oni mają rację. To nadal jest to nieuczciwy deal, dlatego że jeżeli bank bierze dziesięć procent, to dlaczego my dostajemy dwa procent? My ponosimy ryzyko, że bank zbankrutuje, nie dostaniemy pieniędzy, prawda? Nie tylko bank ponosi ryzyko. Bank, bank wkłada wyjątkowo mało pracy w osiągnięcie tych dziesięciu procent i wyjątkowo mało kosztów, prawda? Dlaczego jest to tak nierówno podzielone?
Tobie chodzi także o to, że jeżeli my mamy na rachunkach bieżących pieniądze, to bank z tych pieniędzy także korzysta, bo tak opowiada, prawda? Bo uważa, że udziela kredytów z depozytów.
Ale no jakby co by nie opowiadał, co by nie opowiadał, korzysta z naszych pieniędzy, prawda? No to dlaczego pobiera sto procent od tego kapitału, który my włożyliśmy, a nam daje dwa?
Jeśli w ogóle daje, bo z rachunków bieżących niczego nie daje, prawda?
No tak, ale załóżmy z lokat daje. No.
Tak.
Po prostu, no, chciałbym wiedzieć, na czym polega ten rodzaj spółki.
<laughs> No bo ty uważasz, że jak się zakłada spółkę, normalną taką spółkę z o o, tak? Ja wkładam kapitał pięćdziesiąt procent, ty pięćdziesiąt procent, to potem dzielimy się ze zyskami po połowie.
No albo ty wkładasz kapitał, a ja wkładam pracę, tak? Tak jak w tym wypadku. Ciężką pracę, no bo trzeba na przykład trzy razy nacisnąć klawisz czasami, albo czasem więcej.
Tak, rozumiem. Czyli to, co bank tworzy, ten lewar, który jest tworzony na podstawie rzeczywiście własnego kapitału banku, no to zgodnie z prawem te odsetki mu się należą. Ale ten lewar, który jest tworzony na tej części kapitału, która pochodzi z lokat, no to już nie jest w porządku. O to ci chodzi też?
No tak mi się wydaje, że to jakieś nierówne jest traktowanie wspólników, nie?
No tak, nie mówiąc, że, że cała bankowość to jest jedna wielka granda, tak?
No, to o tym już nie mówimy. Mówimy tylko o prostej ekonomii, która obowiązuje w różnych rodzajach związków, tak, typu spółki.
<laughs> No dobrze, no ale bank mówi, że ryzykuje.
No ale my też chyba ryzykujemy, nie?
No, mianowicie
No bo bank ryzykuje, że część tych jego klientów nie odda mu kredytu, tak, długu.
długu. Tak.
No i załóżmy zbiednieje tam pięć procent
Mhm.
ze swoich kapitałów. Natomiast my możemy zbiednieć o sto procent, jeżeli bank ogłosi bankructwo.
No, no tak, to prawda.
Prawda? No to można się zastanawiać, kto większe ryzyko ponosi. Bo jeżeli do banku nie przyjdą jego klienci z, z kredytem, ze zwrotem, no to my na pewno tych pieniędzy nie dostaniemy. Chyba jedziemy na jednym wózku, jeżeli chodzi o ryzyko. Z tym, że bank oczywiście nie pójdzie pod most, bo bank to nie jest osoba. Odpowiedzialności żadnej nie ma. Ci ludzie są dobrze zabezpieczeni finansowo, którzy prowadzą ten biznes. Natomiast nasze zabezpieczenie jest żadne.
No tam mówią, że jakiś jest fundusz gwarancyjny, który zresztą teraz już nie musi być przestrzegane te wypłaty z tego funduszu.
No ale co jakiś czas są tak zwane naturalne cykle koniunkturalne, bo to Bóg pewnie to wymyślił. No i te banki padają, to się zdarzało już w historii, prawda? No i ludzie niestety zostają na lodzie, tak?
Na lodzie.
No i wtedy jakoś nikt im tego nie zrekompensuje.
No tak. No ale wiesz co, mnie jeszcze zastanawia jeden twój argument, który poruszałeś wcześniej, mówiąc o tych gwarancjach, czy właściwie o tym ryzyku. Bo powiedziałeś, że jak bank się tworzy, no i wniósł ten kapitał początkowy, to ma tak duże dochody roczne, takie duże zyski, że właściwie ten kapitał się podwaja w ciągu kilku lat. Jeśli ten zysk zostanie wypłacony akcjonariuszom, no to właściwie w momencie upadłości, nawet gdyby tam nic nie zostało w tym banku, straty nie ma żadnej, bo oni sobie to już odebrali w zyskach.
To straty nie ma żadnej, no. No tak.
Natomiast my jako ci,
Natomiast my niestety nie.
my niestety nie.
No i się zastanawiam, czy my jesteśmy gorszej kategorii ludźmi niż ci, niż ci właściciele banku, bo to tak wygląda chyba jednak, nie?
No chyba tak.
Chyba my jesteśmy ta gorsza rasa z tego wniosek.
To zostawmy to pod rozwagę naszym słuchaczom. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję bardzo.